Hej! W tym filmiku opowiadam, co udało mi się zrobić w łazience i jakie miałam problemy związane z remontem. To już trochę skułam. Na górze jeszcze muszę podkuć, ale najpierw muszę przeciąć przewody do tego światła i do tego gniazdka, więc jeszcze tutaj mam do podkucia. Tu okazało się, że chyba kiedyś było okno. Od strony kuchni, pewnie przy remoncie ktoś zasłonił to okno, żeby powiesić szafki w kuchni na tej ścianie. Użył do tego chyba wyciętego blatu, jakichś tam wycinków z szafek. Trochę zabawne. Tutaj widać, co się dzieje z płytą gika, jeśli nie jest dobrze zabezpieczona. Tutaj jest pełno pleśni. Tu płytki. To też jest wina tego, że tu nie było dobrze zabezpieczone i woda cały czas wyciekała. Tu jak dotykam palcem, jest bardzo wilgotne. I tu chyba cały czas musiała się sączyć woda. Tu wszystko jest wilgotne. Dostałam się do rury odpływowej. Tu była do zlewu, tu jest do wanny i ona idzie tu. Tu widać, że idzie do podłogi, więc żeby skorzystać z tego podłączenia, musiałabym się wkuć w podłogę. Tutaj dam trójnik i będę miała wyjście do przyszłego brodzika i do pralki. Tu wymyśliłam, że skoro mam już podkutą ścianę, to mogę poprowadzić przewód do kuchni na oświetlenie pod szafkami, tam LEDowe czy jakiekolwiek. Po usunięciu skosu, tam gdzie były lampy, została mi taka wnęka, którą jeszcze będę musiała wykończyć. Myślałam, że z sufitem będę miała najmniej pracy, ale też trochę będzie tego dbania. Na początku chciałam tutaj dać profil aluminiowy, przykręcić płyty, ale tutaj mam tak małą przerwę, że nawet taki 3-centymetrowy profil mi się nie mieści, żeby później jeszcze wyrównać z tym płytą gipsową. Wyrównam to po prostu jakąś zaprawą wyrównującą. Taka ciekawostka, w trakcie remontu zepsuła mi się pralka. W trakcie prania zaczęło śmierdzieć spalenizną, więc wyłączyłam szybko pralkę. W przerwie na suficie będę przyklejać kawałki płyt gipsowych. No i przygotowałam sobie klej, on jest taki w miarę gęsty, żeby mi te płytki nie ściekały. Trochę konsystencja takiego gęstego budyniu. Przykleiłam dwie warstwy płyt, ale ostatecznie one i tak mi odpadły, więc musiałam je zakołkować w suficie. I później te nierówności, które zostały, wyrównałam tynkiem. Następnie na tynk nałożyłam dwie warstwy szpachli, później zeszlifowałam to i pomalowałam. Więc niezbyt ciekawa robota. Tym bardziej, że to było na suficie i ten pył mi się sypał na twarz i na głowę.